Co za człowiek, no.
Ja muszę się pośmiać, bo ja nie wytrzymam, ja po prostu nie dźwignę. Paweł, ja słyszałam, że ty jesteś zagorzałym fanem sportu. Ja też, więc mam do ciebie takie pytanie na początek. Jak budować odporność?
No ja jestem zagorzałym, selektywnym fanem sportów.
Co to znaczy?
Niektórych sportów bardzo, bardzo mnie nie interesują. Te najbardziej popularne mnie najmniej interesują, ale są niektóre, które mnie bardzo interesują.
Zaciekawiłeś mnie, to co cię bardzo interesuje?
Mnie bardzo interesuje sportowo, a chyba najbardziej tenis, no.
Tak. Dlaczego?
Bo jest najbardziej interesującą grą. Połowa ludzi na świecie nie rozumie, jak tam się liczy punkty, także nie, no to jest, to jest sport indywidualny, jesteś sam na korcie i jakby i sama technika gry jest bardzo wymagająca i wiele, wiele lat trzeba grać, żeby w miarę dobrze grać.
A tym bardziej, żeby wygrać.
A tym bardziej, żeby wygrać, no i to tenis to jest taka gra, gdzie wydaje się, że grają ręce, a najbardziej gra głowa, później nogi, a na samym końcu ręce.
To jak gra głowa w Prologisie? W tej odporności właśnie. Jak wy to robicie?
No w nieruchomościach, w nieruchomościach głowa jest chyba najważniejsza.
<laughs>
No to jest, nieruchomości to wydaje nam się, że to jest bardzo powiązane z budownictwem. Oczywiście jest, no. Ale nieruchomości to jest wielka maszyna finansowa i ta głowa jest, jest bardzo ważna. A odporność?
Sko-
No odporność w nieruchomościach, no to jest yy, najbardziej związane chyba z doświadczeniem i z, z latami prowadzenia biznesu na, na, na rynku.
Bo wy jesteście bardzo długo na rynku w Polsce, prawda? Chyba najdłużej ze wszystkich deweloperów przemysłowo-logistycznych, tak mogę powiedzieć.
Nie tylko w Polsce, w ogóle na, globalnie w tym roku mieliśmy czterdziestą rocznicę firmy, nawet e, było uroczysty gong na giełdzie w Nowym Jorku e, z naszym banerem e, na, na, na głównej hali giełdy nowojorskiej.
Mhm. Pięknie.
E, także no to jest no, chyba naj, najdłużej działający i R E I T i w ogóle spółka nieruchomościowa globalnie. W Polsce no też no, działamy już ponad dwadzieścia lat, także tak, byliśmy pionierem tego rynku. No też były spółki, które zajmowały się tym, co my te dwadzieścia lat temu, no ale już ich nie ma. My dalej jesteśmy i, i chcemy być jeszcze przez następne co najmniej dwadzieścia lat.
To tyle lat przeszliście, czyli przeszliście już i różne cykle koniunkturalne, różne sytuacje, z-, zwroty, zawroty, um, więc i dużo doświadczenia z tym związanego, um, ale właśnie co, gdzie jest ta recepta na, na to, żeby po tylu latach e, być tu, gdzie jesteście i żeby właśnie budować tę odporność w tak nieprzewidywalnych czasach, w których żyjemy?
No nieruchomości to jest branża cykliczna. To, to już jak popatrzy się, a analizuje wstecz, cykle, które przychodzą do branży są i będą.
Tak.
Czasami okres między cyklami się zmniejsza, bo no, no też cała sytuacja ekonomiczna, geopolityczna też się zmniejsza, zmienia i nikt się, nikt nie przewidywał, że w, po okresie pandemii zaraz będziemy mieli kryzysy inflacyjne, także, ale myśmy już jako firma, a jak rozmawiałem ostatnio z naszym prezesem, to, to on już chyba siedem cykli przeżył e, i, i wie, że każdy cykl się kończy i, na, i z każdego cyklu um, trzeba wyciągać wnioski a, i trzeba budować firmę, która właśnie jest gotowa reagować na, na to, jak i budować firmę też na tyle nowoczesną, która jest w stanie przewidywać cykle, przewidywać trendy, co się zbliża, dlatego tak bardzo teraz ten data analitics, i, i który my robimy i, i, i nasze działy researchu są tak bardzo ważne dla nas.
Zmniejsza. Wojnę.
Nie?
Słyszałam tu przed wywiadem, że w Stanach macie taki lab, który tym się zajmuje między innymi.
No bo to jest, to jest też, tak jak mówię, no nie, nieruchomości głównie to jest, to jest wielki biznes finansowy, wielka machina, ale fizycznie to stoją budynki.
A tak, aparatura, maszyneria finansowa.
No i, i, i te budynki są coraz nowocześniejsze. Technologie się zmieniają na świecie, jest bardzo dużo inteligentnych startupów i my mamy taką spółkę Prologis Lab, która wybudowała sobie taki testowy magazyn pod San Francisco, gdzie testujemy rozwiązania, które mogą zmienić branżę.
Na przykład?
Zmienić branżę, ale też w pozytywny, ale również negatywny sposób.
Mhm.
Czyli podejście do tego, jak się zarządza budynkiem, z czego się buduje, co można używać.
Mhm.
No i tam testujemy różnego rodzaju, że testujemy kotwy do, do regałów, testujemy drony skanujące dachy, testujemy jakieś, no, znaczy nie kosmos, no to jest, no testuję, staramy się być, no to nasze wieloletnie hasło marketingowe Ahead of What Next, no to, to, to jest naprawdę, to się dzieje, bo to i, i, i jest Prologis Lab, który testuje, który sprawdza nowe rozwiązania, ale zaraz obok jest spółka Prologis Venture, która inwestuje w te startupy, także chcemy być właścicielem, a czy mieć udział w czymś, co będzie zmieniało rynek.
Kosmos. Mhm. Paweł, mhm. Super. A czy coś z tych rzeczy, które przetestowaliście, czy coś ciebie, was ostatnio zaskoczyło? Jeżeli możesz oczywiście o tym powiedzieć, nie jest to tajemnicą owiane.
To są, to są różne Bo to są, niektóre to są software'owe rozwiązania, które wdrażamy, niektóre są to stricte fizyczne, także są bardzo ciekawe rozwiązania, które też wdrażamy już teraz powoli w Holandii, właśnie dotyczą takiego elementu dziwnego, ale to jest śruba do kotwienia regałów, która jest mało inwazyjna dla posadzki po, po demontażu regałów.
Mhm.
To są, to są oczywiście na razie droższe sprawy, ale w perspektywie tego, jak to jakościowo wpływa na, na, na posadzki w magazynie, to, to, jest, to są rozwiązania bardzo pozytywne.
Na posadzkę. Mhm.
No jest, jest to, tak jak mówię, no to się też nazywa lab, to, to jest związane z przyszłością.
Tak.
Venture to też są, to są takie przedsięwzięcia, gdzie no my myślimy daleko, daleko w przód. No, nie? Także nie, nie,
Jak daleko w przód da się myśleć dzisiaj?
no
Tak, może źle zadałam pytanie, jak daleko da się myśleć, bardzo da się myśleć daleko w przód, ale tak, żeby coś przewidzieć w ogóle. Jeżeli da się coś przewidzieć i co?
nie, no, no inwestycyjnie na pewno trzeba, trzeba myśleć da, daleko w przód. Mówię, no my, my poświęcamy dużo czasu na, na, na analizy rynkowe i uważamy, że właśnie ilość danych, które mamy do, do, do analiz, pozwala nam e, jakieś tam trendy przewidzieć. Także no,
A co obejmujecie analityką głównie? Na co, na co ten nacisk idzie?
to są, to są może dwie grupy danych, bo my patrząc na skalę naszej działalności, tych danych mamy tony, tony tych danych i teraz najważniejszym wyzwaniem jest, jak użyć tych danych, do czego użyć tych danych.
Od, od groma. <laughs>
Część danych to są dane stricte finansowe, które właśnie analizują trendy wzrostu czynszów i, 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 i trendy zmiany struktury podażowej, ale też są dane, które są teraz najbardziej wartościowe, to są dane dotyczące kosztów operacyjnych budynków, efektywności energetycznej budynków. My mamy w, w Europie już wszystkie budynki spięte w jeden system smart meteringu i mamy na bieżąco co do sekundy zużycia mediów, szczególnie energii, a, i możemy to analizować.
Tutaj z galaktyki mi takie galaktyczne szeptuchy podpowiedziały, że do Was przychodzą najemcy od innych deweloperów, bo wy macie taki, taką um, właściwość, że potraficie właśnie zabezpieczyć y, ceny. Jak wy to robicie? Jak wy to robicie?
To jest, to jest no pewnie, pewnie niektórzy najemcy jakby usłyszeli to, co teraz powiem, by mogli to kwestionować, ponieważ zeszły rok, ten dwa tysiące dwudziesty drugi, szczególnie w kontraktowaniu energii, no, był wyzwaniem dla wszystkich.
<laughs> Mhm.
To, co się działo ze względu na wojnę za naszą granicą i ograniczenia w, w dostawie w, i, i, i dynamiczne zmiany cen prądu, no były wyzwaniem, ale my już Od ośmiu lat bardzo profesjonalnie podchodziliśmy do, do zakupu e, prądu i gazu.
Mhm.
Stworzyliśmy grupę zakupową, mamy specjalistę w naszym, w naszym zespole, który miał wcześniej też w tym doświadczenie. Pracujemy z bardzo doświadczonymi specjalistycznymi konsultantami w tym zakresie, także poświęcaliśmy bardzo dużo energii, czasu i zasobów naszych na tę energię, <laughs> tak, ale robiliśmy to stricte tylko i wyłącznie dla dobra naszych najemców, ponieważ my na tym nie zarabiamy.
Na tę energię.
My chcemy, żeby nie, żeby, nie, żeby oni ich...
Żeby im zrobić poduszkę. Mhm.
Dla mnie zawsze filozofia w nieruchomościach była taka, przy rozmowach z, z klientami, że oni muszą patrzeć i to, co ich najbardziej interesuje, to są łączne koszty operacyjne. E, ale, ale łączne koszty operacyjne, nie patrzenie na nieruchomość z punktu widzenia czynszu.
Stabilne. Tak, tak.
Czynsz to jest jakiś tam element, ale właśnie jak się budynkiem zarządza, kto tym budynkiem zarządza, czy się, no, czy się zarządza nim mądrze, czy się po prostu nim zarządza, żeby było, czy się mądrze podchodzi do, do zarządzania kosztami no.
Element, to prawda. Mówisz byłemu zarządcy, więc nie, nie musisz mnie, mnie przekonywać, tak? Żeby było.
energii i dopiero później to daje, daje jakiś koszt operacyjny na metr kwadrat.
Yy, tak.
Także ja uważam, że nastąpił ogromny skok edukacyjny wśród, wśród klientów i, i już, już grono klientów, które patrzy przez czynsz efektywny na metr kwadrat, to już, to jest, to jest, to jest margines.
Przeszłość. To jest przeszłość, tak.
To jest margines i ja uważam, że bardzo duża rola była też naszego zespołu i Prologis w edukowaniu rynku i klientów właśnie w patrzeniu w tym kierunku.
Czy wy nie jako jedyni macie z tego typu deweloperów zespół asset managementu u siebie na pokładzie?
Nie sądzę, nie sądzę. No, no pe- pewnie są inni właściciele nieruchomości też patrzą, ale my, my staramy się patrzeć na nieruchomości holistycznie całkowicie, od A do Z, bo, bo my jesteśmy długoterminowym właścicielem.
Ale, ale nie jest to takie typowe, nie jest to takie typowe.
My, my mamy własne fundusze nieruchomościowe, także nas nie interesuje tylko development profit zaraz po wykonaniu.
Mhm. Flipowanie.
Znaczy wybudowanie budynku to jest ogromny milestone dla nieruchomości, no bo powstaje nieruchomość, ale to dopiero się zaczyna.
Mhm. Tak. To jest początek.
To jest dopiero, te, te nieruchomości pracują e, przez dekady. Mamy budynki w Polsce, które pracują nieprzerwanie przez dwadzieścia lat.
A macie w planach sprzedaż?
No. Nie robiliśmy oczywiście sprzedaż, no nieruchomości e, to jest produkt, to, to im się obraca, tylko musi być odpowiedni powód. My, my, my też robiliśmy duże sprzedaże, decydowaliśmy, że jakiś rynek jest dla nas za mały, mamy za małą ekspozycję, także no, często też kupujemy jakieś większe pakiety, gdzie od samego początku są robione analizy hold sell i, i zazwyczaj te pięć do dziesięciu procent z jakiegoś powodu jest, jest do, do sprzedaży.
Mhm.
Także są takie projekty. Też yy, cały czas zmieniamy też swój biznes. Będziemy, i to w Polsce też w niedalekiej przyszłości, mieli też taką jakby drugą nogę biznesu, że będziemy też robili projekty na sprzedaż w niekorowych lokalizacjach, także budujemy zespół pod ten, w, w tym kierunku.
Jaką?
Także też będą, ale no, to będą też te asety przygotowane stricte tak, jakby były dla nas.
Ale logistyka, logistyka, czy coś może się zmieni?
Na... U mnie prywatnie czy w Prologisie?
W Prologisie. A prywatnie też możesz powiedzieć.
Eee, zmienia się cały czas, no tylko to się zmienia.
<laughs>
Logistyka zawsze, znaczy logistyka i przemysłowe budynki zawsze będą korowym naszym biznesem. Ale biznes na świecie się tak zmienia i skala naszego biznesu tak zmienia. Robimy mega dużo ciekawych projektów. Robimy w Anglii, w Cambridge Life Science.
Co to jest?
Life Science to są wysokiej klasy biurowce wynajmowane dla, na centra Research and Development dla przemysłu farmaceutycznego.
Wow.
I, i budujemy jeden już pierwszy taki biurowiec, to jest, to jest prawie jak biurowiec, tylko taki pomieszany ze szpitalem trochę. I trzy takie projekty są w pipeline.
Office taki, office.
No,
<laughs>
pracujemy nad pierwszymi projektami data center, ale to jednak zawsze będą, to będzie side business, ale to jest ogromny side business.
Mhm.
Dwa projekty data center, które teraz realizujemy w Stanach, no to to są capeksy naprawdę w setki milionów dolarów na jeden projekt. Bardzo mocno rozwijamy biznes energetyczny, ale nie tylko ten taki, co mówimy, że jak my podchodzimy do zarządzania zakupem energii, ale również wytwórczy energetyczny. W Stanach robimy, no, znaczy my już, my już jesteśmy w Stanach Zjednoczonych największym producentem prądu z paneli słonecznych montowanych na dachach.
To znaczy? To znaczy? Jaka jest szansa na to w Polsce?
W Polsce jest to trudny biznes z, z punktu widzenia struktur własnościowych w takich w nieruchomościach w porównaniu do prawa energetycznego e, i stan jakościowy polskiej sieci energetycznej, możliwość odebrania nadprodukcji, no i prawodawstwo też jest, nie ułatwia.
Mhm.
No, znaczy, nie.
A czy jest na to szansa przy tym prawodawstwie i jego rozwo- kierunku rozwoju?
Pracujemy nad tym mocno, ale no też patrząc, jeżdżąc po Polsce, jak widzimy, ile jest magazynów, a ile ma instalację fotowoltaiczną na dachu, to jest to odpowiedź na to, że to nie jest łatwe.
I gdzie?
To nie jest łatwe do zrobienia. W każdej nieruchomości, którą teraz dostarczamy, mamy tak zwane mikroinstalacje, także my, my już staramy się robić, ale duże To, co robimy w Niemczech, to, co robimy we Włoszech, w Hiszpanii, te projekty, nad którymi pracujemy, one są mocno wspierane przez projekty rządowe, przez, przez jakieś ulgi podatkowe. W, w Niemczech jest program e, właśnie takich aukcji, w której trzeba wystartować, żeby móc oddawać nadwyżki prądu do, do, do sieci. Oni to y, wszystko kontrolują. Także te projekty w Polsce będą. Sam ubolewam, że jeszcze ich nie ma. I nasi klienci też. One są bardzo trudne do, do, do realizacji w Polsce.
A jakie przepisy, gdybyś miał taką różdżkę tutaj czarodziejską i mógłbyś wprowadzić taki przepis od dzisiaj, który by działał w nieruchomościach i spowodowałby, że ten biznes by się po prostu lepiej toczył. Co ci pierwszego przychodzi do głowy? Że, że możesz zmienić jakiś przepis albo wprowadzić jakiś przepis. Taki w miarę realny, chociaż jak chcesz, może być odjechany.
Ale powiem, no jest, jest bardzo, bardzo fajny przepis, który działa. E, to jest prawodawstwo w Anglii. W Anglii jest tak zwany e, rent review. E, podpisują umowę na dwadzieścia lat, bo w Anglii się podpisuje umowę między piętnaście a dwadzieścia lat i w tej umowie i, pod, i ustalają czynsz za tam square feet, nie za square meter, na, na osiem funtów, załóżmy.
Mhm.
Ale po pięciu latach obie strony rewidują z automatu do czynszu rynkowego. Nie muszą negocjować, oni muszą to zrobić. Ten czynsz jest zmieniony obligatoryjnie, jeżeli oni się nie dogadają, co to jest czynsz rynkowy, to, jest, to muszą pójść do asesora jakiegoś rynkowego i mówią, ten czynsz jest piętnaście funtów, to wtedy od tego piątego roku płaci się piętnaście funtów.
Obligatoryjnie. To ktoś im pomoże.
W dziesiątym roku znowu jest rewizja, może nie jest już piętnaście, tylko dwanaście i jest rewidowane. Ale to bardzo e, spowodowało te, według mnie taka struktura, że ten rynek inwestycyjny w Anglii jest tak strasznie dojrzały i tak, tak dobrze ustrukturyzowany.
Myślisz, że u nas mogłoby to zadziałać?
A uważam, że nie.
Gdyby to...
W Polsce, no Polska jest bardzo specyficznym rynkiem w tym zakresie, jest bardzo konkurencyjny i no niestety ja uważam, że już nie ma takiej potrzeby, ale przez lata Polska się za, za tanio sprzedawała.
Dlaczego nie?
Jako że ja zawsze rynek wzrostowy, my się rozwijamy, musimy się sprzedać tu tanio, tanio, konkurencja, niedowartościowanie.
Coś w tym jest. Ciągle niedowartościowani.
Uważam, że okres, gdzie Polska i nasz biznes musi się sprzedać jako, że u nas jest tanio, już minął, nie, nie potrzeba.
I my nie odstajemy, prawda?
Nie odstajemy zupełnie.
Wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie.
Jakościowo na pewno nie odstajemy. Um, siłą roboczą i jakością siły roboczej na pewno nie odstajemy.
Siłą roboczą nie odstajemy.
Także no, mam nadzieję, że no, no już nie jesteśmy traktowani jako emerging market. No już mam nadzieję, że już niedługo będziemy, nie powinniśmy, żeby, że będziemy rynkiem dojrzałym.
Już nie powinniśmy. Żebyśmy się sami też nie traktowali, tak, to jest ważne.
No, no, tak, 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 tak. No.
A jak myślisz, no te plany na przyszłość, to może inaczej zapytam. Co by było dla ciebie największym zaskoczeniem branżowym, gdyby się wydarzyło?
Hmm. Trudne pytanie. Tak na szybko. Największym zaskoczeniem branżowym może byłoby pozytywnym, gdyby polskie czynsze zrównały się z czeskimi.
A jakie są te czeskie?
Dwa razy wyższe. Dlatego mówię, że to byłoby zaskoczenie, bo, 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 bo ja widzę przestrzeń na dalszy wzrost czynszów w Polsce, nawet widzę potrzebę wielką, ale no to, co się zda, ograniczenia podażowe w Czechach jednak no to tam, tam bardzo mocno zadziałało ten, ten, ta machina e, prawa popytu i podaży i tam czynsze wzrosły stukrotnie w ciągu, a czyli, przepraszam, sto procent w ciągu ostatnich czterech lat.
To ja w takim razie życzę nam tego, żeby to się wydarzyło. Paweł, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.